Znów spina srom, ciul w tyłek hejtom, mamy na nich gruby bat.
Yo, I ain't here for the money, I ain't here for the fame. Though it might be nice to own a jet plane, I'ma do it all for you. Come along and see it's true, but the world is pretty cold, you might need.
Pozdrowienia dla Popka Mastera. Popek, to specjalnie dla ciebie. Dla prawdziwych kobiet. Dla prawdziwych dam, dla prawdziwych kobiet, a nie dla tych szmat, co stoją za rogiem. Tą piosenką was pozdrawiamy, ty wielkie spotkanie z Albanii. Piszemy dla dziewczyny i piszemy dla was numer. Jak miłosny list, to tym pocałunkiem stawiamy tu pracownik w postaci kawałka. Prezent na Dzień Kobiet to nasza szczera gadka. Dobre dziewczyny, trzymajcie fason, głowa do góry, kochamy was za to, jakie dokładnie jest w piosence. Pozdrawiamy was dziewczyny z całego świata. Popek, Borixon, Smolong i Alibaba. Wiemy do zrobienia dla każdej matki. Życzę pozdrowienia, Szymon z Albanii. Prawdziwa dama to moja mama, to moja mama, moja mama, tu do dzieciak od końca świata do, do końca świata, do, do końca świata. Prawdziwa dama to moja mama, to moja mama, to to twoja, pracują dzieciak do końca świata, do końca świata, do, do końca świata. Lajkujcie mojego fanpage'a i szukajcie mi bitu do marihuana.